Cześć, tu Beata. Dziś mamy piątek, dwudziestego ósmego października. Czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to Król Mieczy w tej talii. To jest y, Bóg Słońca, Ra. A więc y, energia, która przypomina nam o takim logicznym podejściu. Jest to dojrzała energia żywiołu powietrza, więc działajmy z przemyśleniem, działajmy z zastanowieniem. To jest energia władzy, rządzenia, panowania i kontrolowania. Ja nie mówię, że mamy dominować świat, ale kontrolowania tego, co się dzieje dookoła. Natomiast to dziś będziemy w stanie wykorzystać czy pokazać, jak wygląda nasze, nasze kontrolowanie czy panowanie nad tym wszystkim, co się dzieje dookoła. Czasami dzieje się dużo i dlatego warto naprawdę niekoniecznie usprawiedliwiać się, tak? Tylko po prostu kontrolować i panować nad tym, co mamy w głowie, jak myślimy o pewnych sprawach, jak wypowiadamy nasze słowa, w jaki sposób komunikaty idą w świat. Dlatego zwróćmy uwagę, jak funkcjonujemy dzisiaj, bo to nam bardzo pomoże. Karta Króla Mieczy to też jest energia takiej głębokiej sprawiedliwości. Tu nie działamy pod wpływem impulsów, tu nie działamy pod wpływem emocji. Tutaj mamy poczucie takiego głębokiego, sprawiedliwego podejścia i takiejże oceny sytuacji. To będzie naprawdę bardzo istotne i dlatego warto na to zwrócić uwagę. My jesteśmy w tarocie Hindla, ja spróbuję tego Ra tu troszeczkę przybliżyć. To też pomoże nam właśnie uwolnić się od tego, co nas ogranicza, uwolnić się od tego, co, co być może czujemy albo czuliśmy do niedawna, że nas troszeczkę tłamsi. Dziś będziemy mogli podejść do tego tak właśnie w taki sposób logiczny i warto to wykorzystać, warto w taki sposób działać, bo to pomoże nam po prostu zrównoważyć wszystko to, co się dzieje dookoła nas. Dlatego różne rzeczy, które będziemy, których będziemy dzisiaj doświadczać, albo różne rzeczy, które będziemy dzisiaj słyszeć, warto jakby zanim będziemy reagować, wa-, warto je przyjmować z pokorą, warto je przyjmować ze zrozumieniem przede wszystkim, bo dzięki temu nasza analiza danego problemu, danego zagadnienia będzie dużo lepsza. Jeżeli w odniesieniu, jeżeli mówimy w odniesieniu do naszej sytuacji zawodowej na przykład, to to jest naprawdę dobry czas na to, żeby po pierwsze wyjść z jakimś pomysłem, być może coś stworzyć od nowa, to jest właśnie właściwy moment, ale również to jest dobry czas, żeby ugruntować jeszcze bardziej, czyli tymi wskazówkami, o których powiedziałam wcześniej, żeby ugruntować jeszcze bardziej naszą pozycję zawodową. I mam nadzieję, że nam się to uda i tego się trzymajmy. Pozdrawiam, pa!